Cześć, tutaj Piotrek, witam na kanale Aquamania. Jeżeli śledzicie kanał, to wiecie, że zachodzą dość solidne zmiany teraz w mojej akwarystyce. Na pewno wiele osób jest ciekawa co i jak i na jakim etapie obecnie jestem. E, teraz postanowiłem sobie zrobić malutką przerwę, to powiem Wam co i jak. A więc e, akwarium odpakowałem i stoi już na, na szafce. Jest umyte i praktycznie przygotowane do tego, żeby powoli aranżację w nim tworzyć. Powyciągałem, powyciągałem większość roślinek. Tutaj w jednym wiadrze mam same epifity, w drugim wiaderku mam roślinki, które są wsadzone w doniczkach z ziemią ogrodową. Nie chciałem mieszać, żeby czasami po prostu to mi się nie powywracało i nie, żebym nie narobił sobie bałaganu. E, przygotowany mam już e, powiedzmy zbiornik tymczasowy na, na rybki, które są już dosyć mocno zestresowane wyjmowaniem aranżacji, bo wyjąłem już, jak widzicie, wszystkie korzenie z akwarium. Praktycznie wszystkie, bo widzę, że tam jeszcze ze dwa zostały. Wyniosłem je chwilowo tutaj na dwór i taką tymczasową aranżację z nich utworzyłem, która tam po prostu wpadła mi pierwsza lepsza do głowy. Nie wiem, czy aktualnie to będzie wyglądało tak w akwarium, jak, jak w tym momencie widzicie. Zobaczymy, po prostu ułożyłem to tak od niechcenia po prostu, żeby... Nie mam miejsca w tym momencie teraz na to wszystko w domu. Chcę mieć tutaj dużo, dużo miejsca, bo przecież będę musiał spuścić wodę z akwarium, pozbyć się tego akwarium tutaj z domu. Sam tego nie zrobię, żona mi pomoże, ale ja muszę mieć dużo miejsca tutaj koło siebie, żeby na nic nie wpadać. Wiadomo, <clears throat> zabawa, zabawa ze szklanymi rzeczami wymaga dosyć sporej ostrożności. I teraz kolejną rzeczą zabieramy się za łowienie paleciaków. Przygotowałem sobie już tutaj siatkę, one są, tak jak powiedziałem, dosyć mocno zestresowane. Nie chcę dłużej ich stresować, tam wrzucę ich do, do tego, do tego pudełka. Ono ma osiemdziesiąt litrów, ale nie, nie wlewałem, nie wlewałem wody do końca. No niestety nie ufam temu, temu zbiornikowi. Nie chcę, żeby nawet tyle wody wylało mi się tutaj na podłogę.
Wrzucę zaraz tam im napowietrzacz, jakiś malutki filtr i za chwilę łowię ryby. Na razie, na razie tyle. Jak widzicie, mam pełno, pełno roboty mokrej i nie tylko, ale za to bardzo przyjemnej, prawda? Także trzymajcie, trzymajcie kciuki i do następnego. Hej, cześć.